Commandos Strike Force jest pierwszoosobową strzelanką stworzoną przez Pyro Studio 17 marca 2006 roku. Produkcja pojawiła się m.in. na PC-tach, Xboxie oraz PlayStation 2. Jest to pierwsza część serii, która postanowiła pokazać akcję z oczu postaci. Było to podyktowane wzrastającą popularnością serii Call of Duty oraz Medal of Honor. Poziom trudności również został zredukowany, jednak całość stara się trzymać realiów historycznych i nie odbiega od nich znacząco. Rozgrywka została podzielona na trzy kampanie, trafiając w 42 do Francji, kolejno zwiedzając Norwegię, aby zakończyć wszystko w Związku Radzieckim. W naszym elitarnym składzie znajdzie się m.in. snajper, kapitan Francis O'Brien, szpieg co rusz zmieniający kamuflaż i przenikający w struktury wrogów. Trafią się również partyzanci, z którymi będziemy współpracować, jak i różni żołnierze działający w ruchu oporu. Misje podzielone są na szereg zadań, każdy z komandosów odgrywa inną rolę i posiada unikalne zdolności. Zielony beret dobrze radzi sobie z bronią ciężką, snajper poza wprawnym okiem nieźle rzuca nożami i całkiem dobrze pływa, szpieg natomiast paraliżuje swoimi granatami gazowymi oraz z gracją zmienia mundury, przemykając niepostrzeżenie w środku bazy wroga. Pierwsze misje stanowią niejako samouczek, w którym uczymy się sterowania, są niezłym wprowadzeniem i udowadniają, że nie tak łatwo wykonywać cele, nie wzbudzając alarmu. Zazwyczaj przydzielone będzie nam uwolnienie jakichś jeńców, wysadzanie sprzętu militarnego, osłanianie kompanów lub pomoc w ewakuacji. Strzelanie zrobione jest całkiem fajnie i dość realistycznie. Korzystając z karabinu snajperskiego widać zakrzywienie soczewki lunety. Jak się uda, to przy dobrych wiatrach można skosić jednym pociskiem czterech rywali. Pomagając spadochroniarzom wykażemy się celem, roztrzaskując kilka reflektorów. Zmieniać będziemy się co parę sekund między postaciami, aby zająć dobre pozycje, czy wysadzać mosty, odcinając się w bezpiecznej odległości od żołnierzy Rzeszy. Wcielając się w szpiega zmuszeni będziemy zdobywać coraz to wyższe rangą mundury, rzucać wabiki w postaci srebrnych monet, czy neutralizować zagrożenie gazem bojowym. Większość misji jest różnorodna i ciekawie zrealizowana. Staramy się jak najdłużej pozostać w ukryciu, a gdy to się nie uda, wtedy zaczyna się prawdziwa akcja. Twórcy chcieli oddać ducha starej serii, umożliwiając asekurację i zmiany między jednostkami. Niestety nie jest to już ten dobrze znany Commandos z pecetów, a jedynie jakaś pierwszoosobowa imitacja. Z zasypanej śniegiem Norwegii przyjdzie nam uciekać z obławy, eliminując przy okazji najwyższych rangą oficerów, lecząc rannych i dbając o to, aby skład naszych sojuszników nie został za bardzo uszczuplony, gdyż to skończy się porażką. Niejednokrotnie zostaniemy przygwożdżeni ogniem nieprzyjaciół, walcząc o każdy metr oczy trzeba mieć zawsze dookoła głowy i korzystać z każdej broni, jaka tylko wpadnie w nasze ręce.
Kampania nie jest jakoś szczególnie długa i rozbudowana, ale daje dużo frajdy. Usatysfakcjonowani będą na pewno miłośnicy militariów i wydarzeń historycznych XX wieku. Przedzierając się w radzieckich okopach odgrywać będziemy sceny z filmu Wróg u bram. Trzymając głowę nisko przeskakujemy z jednej ruiny na drugą, eliminując ważnych oficerów. Miejscami robi się dosyć klimatycznie, a na naszych barkach czujemy duży obowiązek. W międzyczasie robi się naprawdę ciekawie, rozwalamy tygrysy znalezionymi pancerfaustami, korzystamy z własnoręcznie zmontowanych bomb i co rusz odpieramy fale nadbiegających nieprzyjaciół. Widać gołym okiem, że poziom trudności nieco siadł, sztuczna inteligencja też jest dyskusyjna, czasami zostaniemy wypatrzeni ze 100 metrów, a niekiedy nie zostaniemy dostrzeżeni z 10. Słabe jest to, że ciała poległych znikają, trafiają się większe lub mniejsze niedopracowania, dziwaczne zachowania naszych kompanów, przykładowo wpatrujących bezmyślnie w ścianę. Nie traktowałbym tego w żaden sposób jako skradanki, tylko zwyczajny shooter. Cutscenki, jak i różne wstawki zrobione są po prostu fantastycznie, pełno w nich akcji i dynamizmu, stanowią niezłe wprowadzenie i fajnie je się ogląda. Wizualnie jak na 2006 rok nie jest zbyt powalająco, mapy są ciasne i zazwyczaj korytarzowe, wszystko wydaje się być takie spłaszczone i pozbawione detali, różne elementy otoczenia i postacie potrafią przenikać przez siebie, oświetlenie, ogień, jak i dym wypada średnio i w dzisiejszych czasach na nikim nie zrobi wrażenia. Krzaki, jak i różne zarośla to proste dwuwymiarowe bitmapy. Najgorsze jest to, że często trzeba się na nie gapić, bo po prostu zasłaniają pole walk. Fizyka natomiast jest dosyć naturalna i poprawnie zaaranżowana. Wybuch granatu efektownie wyrzuca ciała w powietrze. Widać odpryski krwi, jak i nienaturalnie poukładane trupy, dopóki oczywiście nie poznikają. Całość raczej chodzi płynnie i nie ma znaczących spadków animacji. Przyjdzie nam biegać po francuskich wioskach, utrzymywać strategiczne pozycje między norweskimi fiordami, czy czołgać się między radzieckimi zbombardowanymi miastami, modląc jednocześnie, aby nie wypatrzył nas snajper. W kwestii dźwięku jest dosyć dobrze, napotkane postacie rozmawiają z odmiennym akcentem, soczyście wypadają odgłosy prucia z MP40, przeszywające wystrzały Springfielda lub fruwające w każdą stronę pociski pepeszy. W trakcie walki niektóre odgłosy i komendy często się powtarzają, ale jakoś da radę to zbagatelizować. Gdy akurat łazimy i nic się nie dzieje, jesteśmy w stanie usłyszeć delikatną symfonię. Motywy zazwyczaj grane na pianinie są ciężkie i przygnębiające, idealnie oddają klimat pobojowisk, na których się znaleźliśmy. Ogólnie Commandos Strike Force jest dosyć przyzwoitą strzelanką, wiele mankamentów należałoby poprawić, jak choćby sztuczną inteligencję, magicznie pojawiające się za naszymi plecami wrogowie, czy zabójstwa z ukrycia alarmujące cały obóz. Na pewno nie jest to dobra skradanka, tytuł posiada wiele skaz, jednak fani drugowojennej historii przymkną na to wszystko oko i bawić się będą wyśmienicie.
Dürfen Sie sich hier überhaupt aufhalten?